Your sister is calling. Your sister is calling. Are you gonna pick up the phone?
25 złotych!
Pick it up. It's your sister.
Co się dzieje?
Kegon.
Co się dzieje?
25 złotych.
Czego?
Dawid, proszę cię, zapros mnie na Discord nick. Kegon Bomba chce z tobą zagrać w zajebista grę Crab Game.
Ja pierdolę, 25 złotych! O w chuj! O w chuj! <laughs> Czekaj, już ci zapraszam, już ci zapraszam, mordo, już ci zapraszam!
Your sister is calling. Are you gonna pick up the phone?
27 złotych!
Pick it up. It's your sister.
Co się dzieje? 27 złotych!
SGC. 27 zł.
Cześć, mordo!
Dawidzie, dodasz mnie na DC, mój nick to Sagisi, SHOV i 7, Laski podkreślenie 23345.
19 złotych! Ja pierdolę, 19 złotych! O kurwa! <laughs> Już cię dodaję, mordo, już cię dodajemy! Dodajemy cię! Czekaj, sprawdzę, czy on to wysłał. On to wysłał SMS-em, o kurwa! SMS-em wysłał 19 złotych. Ja pierdolę! 19 złotych wysłał SMS-em.